Przyjęcie uchwały o wsparciu finansowym par starających się o dziecko metodą in vitro wywołało niezadowolenie pewnej części mieszkańców. Uchwałę próbowano torpedować, ale ostatecznie została ona przyjęta i jest realizowana.
Warto było ten program wprowadzić, nawet jeśli okupione to było niezadowoleniem pewnej grupy mieszkańców naszego miasta, bo proszę Państwa, w ciągu 2 lat, kiedy ten program jest u nas realizowany, przeprowadzono 6 procedur i to mogę powiedzieć, w tym roku narodziło się 3 dzieci.
Urzędnicy nie otrzymują informacji o tym, kto skorzystał z miejskiego dofinansowania. Takie dane posiadają kliniki.
Dla mnie jako prezydenta miasta to wielkie szczęście, jeżeli mogliśmy pomóc parom, które przez wiele lat starały się o to, aby mieć potomstwo i dzisiaj dzięki niewielkiemu wsparciu potomstwo posiadają, czyli cieszą się, że mają dzieci. To nie ma większej radości.
Na współfinansowanie in vitro zabezpieczono w sumie 50 tysięcy złotych. To pieniądze z budżetu miasta i województwa. Dofinansowanie wynosi 5 tysięcy dla pary. Już od dawna także wśród radnych słychać głosy, że mogłoby być wyższe.
To jest wszystko kwestia ustalenia priorytetów, to jest wszystko kwestia porozumienia, które będziemy mogli, myślę, że z radnymi, którzy dzisiaj jak zobaczą, że są tego efekty, to być może nawet ci radni, którzy byli przeciwnikami, to w obliczu tej wielkiej radości zmienią zdanie.
Ten pierwszy program leczenie niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego dla mieszkańców miasta Kołobrzeg ma być realizowany do 2023 roku.